Okej, już jestem w drugim, nie w drugim, tylko w tym drugim odcinku jakby po Busterze. No jejku, i tak to jest od razu tak jak mówiłam, tak. O, ty mam coś na liście życzeń, a ty nawet nie wiedziałam. I tak wiem, że nikt mi nie kupi, to co mi z tego? Właśnie topy kupiłam. No. Super. Po prostu super. Kreatywność. Chociaż to mi nic nie... A ty w skarbonce mam jeszcze. O, właśnie. I tak mi to nie nabija, ale co ja poradzę? Bo skarbonki chyba też nie idzie podwójnie właśnie. Tak niektórzy mówią, że idzie, niektórzy, że nie, no to ja tego nie ogarniam. I na serio. Ja to muszę coś zrobić. Nie chcę tracić za bardzo challenge'ów. No jak dwa? No, jakim cudem dwa? No to jak zrobiłam już tyle, czyli że 30 już. Coś mi się psuje, nie? <laughs> Nie będę oceniać żadnych filmów. I ty właśnie kupimy sobie zwierzaczka. Ale nie wiem, czy z moimi koleżankami go nie kupić. I że tam zrobimy jakiś tam odcinek razem i kupimy sobie jakiegoś, znaczy <laughs> na moim koncie kupimy jakiegoś zwierzaczka. Tego nie wiem. Tak może, nie wiem, czekajcie, dobra, sprawdzimy na razie. No, bardziej mnie interesują te bonie, bo bonie są ładniejsze. Gdzie te są takie słodziaśne i chyba mam takich parę. Ale co to jest? Jaki słodziaśny. No dobra, ale no mnie już tu tylko na tego jakby stać. Ale okej, ja tam jeszcze z koleżankami tak zrobimy ten filmik i od razu go wrzucę potem i mam nadzieję, że one się zgodzą, a jeśli nie, to sama go nagram. Ale nie, na pewno się zgodzą, muszę się zgodzić, że nie, ja się boję, bałam się, że już go kupię, nie? A to w topie, który jest na początku, a ten VIP. No właśnie.
Ten jest na topie? Na serio? Ja nie wierzę. Jakim cudem? Ktoś ciągle wchodzi, wchodzi i ma małą prośbę. Pożyczcie mi swoje konto na 10 minut. Usuwam znaj. Aha, usuwam znaj. Znaj czy usuwam, czy znaj? Znaj jak na przykład. Ty, no właśnie. Akcesoria dla zwierzaków. No wiem, że ja się tak nie za... Tak, musimy zrobić pokój dla zwierzaczków. Kupimy im na pewno. A to jest takie małe, jak co widziałam. Kupimy, ale a to jest tańsze, to biorę to. Na przykład, nie wiem. Ej, ty w taki kolor jest słodziaśny. Ale ja zrobię taki na przykład. O nie, to woda ma być biała. To ma być mleczko. Tak. I to ma być, bo to jest tańsze. Dobre. Starczy mi na to, prawda? A ty kupimy takie coś. Tylko zmienimy kolor na ten taki jaśniutki niebieski. Ej, ty, ja robię teraz mój pokój i przyjmuję ten kolor. Naprawdę tak mi się strasznie... To może w środku będzie ten, a na zewnątrz będzie ten. Taki i na przykład na zewnątrz będzie taki. Nie, taki jest brzydki. Chociaż mi się ten nie podoba. Za bardzo. Mi się teraz ten podoba, po prostu. O, zrobimy taki. Dobra. Nie, tego właśnie nie chcę kupić. I to na razie za mało nas kosztuje. I może kupimy takie coś. Panik tylko w moim... Ale nie, żeby tak wszystko było, a więc zrobię też trochę tego, trochę tego. I ta maskotka mi się podoba. A nie można zmienić koloru, to jej nie chcę. Czyli to jest, tylko ten nie można zmienić. A może to? A nie, to. Kupujemy wszystko. Zróbcie. Tak, już nie mam kasy. Ja jestem taka, że mam kasę i nagle już jej nie ma. Po prostu taka jestem. Może coś jeszcze w zoo jest. A ja po prostu lubię kupować. Tego mam. <laughs> Szukamy, może coś tu fajnego jest do kupienia. Może weźmiemy do pokoiku mojego. Zawsze kocham jeżyczki.
Nie wiem, czego sobie nie kupić, ale jeszcze się zastanowię. Tak mówię, tak zrobię sobie odcinek z koleżankami i mam nadzieję, że one się zgodzą. Na pewno jedna moja Najka się zgodzi. Szukamy, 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 szukamy. A dobra, mam to gdzieś. Nie kupuję nic. I jeszcze coś tam. Mamy coś w skarbonce? Mamy 32. Ale opróżnimy, bo ja lubię opróżniać skarbonkę. I chyba nie idzie podwójnie. No proszę, ja chcę komuś dać to. Da mi ktoś pozdro. Spytam się którejś osobie. Hej. Hej. Dasz? D. Bo mam booster. Caps lock. Nie wnerwiaj mnie. Tak, mój pokój już dawno w nim nie byłam i boję się, co tam jest. Hej, hej, ty. Okej, pozdrawiam. Bonie 2314. Pierwsza, jaki kanał? Poczekajcie. Jezunium. Nie daję pozdro, ale mogę dać grafa. Okej. Ja się naprawdę o, dziękuję. I czekajcie, muszę jej napisać kanał. Lola MSP Wojtoń. Pozdrawiam. I jak byś mogła, dałabyś mi grafa. A moje ręce. Albo czekajcie, jeszcze napiszę do innych, ale wiem, że wam się to nudzi i tak pomyśleć, kiedy zrobić imprezkę w moim pokoju. Dobra, inwenta. Dobra, napiszmy. Hej. Dasz pozdro, bo mam boostera.
Tak wszystkich się pytam. Hej. Hej. Dasz pozdro, bo mam bostera. Jeszcze tak, o, ty pisze, odpisała jedna osoba. A ta inwenta pewnie mi nie pisze. A wy to wiem, że wy nic nie widzicie, więc zaraz do was wracam. Ta inwenta odgapia od naszej Adrianny. I wzięła nawet, nie, czekajcie, o właśnie ta. Widzicie, jest taka jak Adrianna i miała tą samiutką. A dasz pozdro, błagam, potrzebne mi famę. Nie, co ja napiszę? Mam 10 dy. Mam 10 dy. Tak, pozdrawiam Bonię 2, 3, 1, 4. I jeszcze pewnie nie mogę dać autografa, bo teraz zmienili, że... O nie, dałam. Bo że 15 minut chyba trzeba czekać. I to jest żelowe. Dobra, okej, ja chcę tylko kuchnię zmienić, bo jak widzicie, tutaj się nie dzieje za dobrze. Wiem, że ja się nie przejmuję tym bosterem, bo... No, dobrze, że ja mam tylko takie szczęście, że mogę wejść do pokoju. A będziesz mi dawać grafę co 2 min? Tak, tak, tak. Tak. Po co jej fa? Żebyś miał level. Tak, za niedługo będzie... O, widzicie, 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 widzicie. No, widzieliście chyba, może widzieliście. Dzięki, proszę. Tak, ja odpisuję do wszystkich, ale mówię wam tylko jedno. Jeśli chcecie, zapraszajcie mnie teraz. Teraz. Dlaczego? Potem na przykład co? Może być tak, że ja już miejsca nie będę mieć. I ja nie chcę was po prostu na przykład obrażać czy coś. To na serio ja później nie będę mogła przyjmować. I tak, teraz kogo mam, nie będę usuwać. Chyba że to jest na przykład jakiś... Jezu, ja chcę przytulny jakiś zrobić. No nie jakiś... Kupię ten. Widziałam, że niektórzy trzymają zwierzęta na polu. Ja nie mogłabym trzymać po prostu zwierząt na polu.
Naprawdę wiem, że to jest tylko taka gra i o co mi chodzi. Przecież to nic nie znaczy. Przecież to ich dom, ale naprawdę ja nic nie mówię wam ani nic, ale na serio. Ja bym ich tam nie dawała. Po prostu one też chcą żyć. No pomyślcie, one też chcą żyć. I tak tu nie będzie żadnej kuchni. Tu nie będzie żadnej kuchni. I tak biorę to, co jest tu, a na przykład to. Idę na sam koniec. Gdzie poszłam? Muszę to wyciągnąć tam. Tam. Dobra, kochani, nie no, nie chcę przerobić przy was pokoju, a więc ja kończę i zobaczymy się w następnym odcinku z moimi przyjaciółkami. Pa, pa! Subskrybujcie i lajkujcie i komentujcie. Dajcie mi jakieś rady czy coś, czy coś. A więc pa, pa!